Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale SunWay Tarot. Będziemy sprawdzać, moi drodzy, kartę dnia. Kartę dnia, którą sprawdzamy na 19 maja, czyli już patrzymy, co się wydarzy 19 maja, albo co mogą tutaj nam karty wskazywać jako sprawę, którą warto się zająć, zainteresować, która może być istotna, jakie też wskazówki nam da tarot w kontekście tego, co jest teraz ważne, co jest teraz istotne. 19 maja, moi drodzy, karta dnia na 19 maja. Okay. Dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów to jest karta, która przede wszystkim mówi o tym, żeby zająć się swoimi finansami, domem, nieruchomością, rodziną, od takiego z praktycznego punktu widzenia, tak? Dla niektórych z Was to będzie też być może czas takiego dobrobytu, obfitości, czyli wspólne spędzanie czasu z rodziną, gdzieś być może w jakiejś nieruchomości, w jakiejś posiadłości, w jakimś domku, swoim własnym oczywiście też między innymi. Natomiast to są przede wszystkim wartości rodzinne, wartości stałe, na które warto zwrócić uwagę. I właśnie stabilizacja finansowa, tak? Czyli zajęcie się w ogóle tym pieniądzem. Dla niektórych z Was może być to informacja o sprzedaży, kupnie nieruchomości, o analizowaniu w ogóle takiego pomysłu, bądź też o wszelkich innych kwestiach technicznych dotyczących właśnie nieruchomości. Przypominam, że nieruchomość to nie zawsze jest dom, to może być działka, ziemia, cokolwiek bądź. Dobrze, to zobaczmy w takim razie coś więcej na temat tej dziesiątki denarów. Co nam karty podpowiedzą? Królowa denarów, no pięknie, bardzo spójne. Królowa denarów, szóstka mieczy i trójka mieczy. Ok. Słuchajcie, moi drodzy, mogą się dziać jakieś tarcia, tak? Bo wiadomo, jak spędzamy czas z rodziną, to mogą się tutaj dziać jakieś takie niesnaski, które powodują, że mamy, a może są raczej spowodowane faktem, że mamy różne zdania na pewien temat, albo <laughs> nie do końca chcemy zrobić to, czego sobie życzy partner, partnerka. Szczególnie żona mi się tutaj zaznacza jako królowa denarów, czyli byk, panna koziorożec. Może być to też matka dla kogoś, tak? To też zwróćcie na to uwagę. Czyli te sprawy związane z uspokajaniem też jakichś sytuacji troszkę nerwowej, troszkę bólowej, troszkę tutaj mi się pokazują jakieś takie zatargi albo sytuacje po zatargach wszelkiego rodzaju, czyli już trochę kurz opadł i teraz wypływamy w tej szóstce mieczy na spokojniejsze, łagodniejsze wody. Dla niektórych z Was będą to negocjacje, mimo tego, że dzień jest wolny, jest niedziela, ale nie wszyscy w niedzielę mają wolne, niektórzy też w niedzielę właśnie się umawiają w kontekście obejrzenia mieszkania, sprzedaży, kupna, wystawiania jakichś ogłoszeń i też mogą się pojawiać tutaj wszelkiego rodzaju negocjacje, wszelkiego rodzaju rozmowy na temat finansów. Też może chodzić o jakieś podróże, słuchajcie, krótkoterminowe, szczególnie jeśli chodzi o rodzinę. Więc może nam ta szóstka mieczy sugerować jakąś przeprowadzkę, zmianę lokalizacji, też zmianę lokalizacji pracy. I tutaj karty Was zachęcają, żebyście nie przywiązywali się nadmiernie do pewnych sentymentów, tylko w tej trójce mieczy karty sugerują: myśl racjonalnie, posługuj się faktami, nie patrz na emocje. Jeśli się przeprowadzacie, zmieniacie miejsce zamieszkania, bądź też kupujecie coś, sprzedajecie, to nie kierujcie się sentymentami, też przy negocjacjach. Tak? Nie ma co zawyżać ceny za mieszkanie ze względu na wasze związanie z tym miejscem, dlatego że nie tędy droga, karty wskazują, nie tędy droga i wtedy może się ta transakcja gdzieś tam nie udać albo opóźniać. Więc tu należałoby patrzeć po prostu logicznie. Przy tym ewentualnie spornym kontekście też skupcie się bardziej, to Wam pomoże trochę wejść w tą szóstkę mieczy, czyli szukaniem spokoju. Skupcie się bardziej na tym, co się rzeczywiście wydarzyło, a mniej na emocjach, tak, które zrobiły pewnie swoje. Moi drodzy, to wszystko, co mam dla Was, jeśli chodzi o 19 maja. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za wysłuchanie. Niech się dzieje, niech się darzy. Trzymam za Was kciuki. Życzę Wam cudownego i wspaniałego dnia. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.